Witajcie moi drodzy na kanale Piotrek osiem siedem. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam przedstawić książkę Metro dwa tysiące trzydzieści pięć. Tutaj na poprzednich moich dawnych materiałach udostępniałem też poprzednie części tej książki Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i Metro dwa tysiące trzydzieści cztery. Książka ta już ostatnia z trylogii Metra jest oczywiście utrzymana w tonie postapokaliptycznym. Głównym bohaterem jest oczywiście Artiom. Tutaj, no i jak w poprzednich częściach nasz bohater tutaj walczy o przetrwanie, walczy o prawdę. Spotykają go różne tutaj sytuacje życiowe. Nasz bohater na własnych oczach doświadcza tego, jak nieludzki potrafi być człowiek. Powiem Wam od siebie, że książka jest oczywiście warta tutaj przeczytania. Tak jak też poprzednie, tak jak już dawniej wspominałem, taką motywacją do przeczytania tej książki było, była gra komputerowa Metro Last Light, potem Metro Exodus. To właśnie dzięki tym książkom e, wprowadziłem się właśnie w świat tutaj, można powiedzieć, tej, e, tego metra, tutaj autorstwa Dimitra Głuchowskiego. Książka, powiem Wam, bardzo mnie wciągnęła na długie, na długie godziny, na długie tygodnie, na długie, tutaj można powiedzieć, miesiące, no bo wiadomo, człowiek pracuje, nie ma codziennie tutaj czasu, tutaj tyle czasu, ile mogłem znaleźć, to tutaj przeznaczyłem tutaj na czytanie, ale nie żałuję tego czasu, książka tutaj mnie pochłonęła, wciągnęła. No i tutaj może Wam przeczytam, co nieco jest napisane tutaj z tyłu tej książki. A pisze tutaj, miejsce człowieka nie jest pod ziemią. Żyjecie w tunelach jak robaki. Tu nie ma dla nas jutra. Metro to cmentarz, nie będziemy tu ludźmi. Nie stworzymy niczego nowego, nie rozwiniemy się, chorujemy tu, wyradzamy się, nie ma powietrza, nie ma miejsca, jest ciasno. Trzecia wojna światowa starła ludzkość z powierzchni ziemi. Planeta opustoszała, całe miasta obróciły się w proch i pył. Przestał istnieć transport, zamarła komunikacja, radio milczy na wszystkich częstotliwościach. W Moskwie przeżyli tylko ci, którzy przy wtórze syren alarmowych zdążyli dobiec do bram metra. Tam, na głębokości dziesiątek metrów, na stacjach i w tunelach, ludzie próbują przeczekać koniec cywilizacji. W miejsce utraconego ogromnego świata stworzyli swój własny ułomny światek. Czepiają się życia i ani myślą się poddać. Pewnie marzą o powrocie na powierzchnię, kiedyś, kiedy obniży się poziom radiacji, i nie tracą nadziei na odnalezienie innych ocalałych. I tutaj czytajmy dalej. Metro dwa tysiące trzydzieści pięć kontynuuje historię Artioma z pierwszego tomu kultowej serii. Na tę książkę miliony czekały przez całe dziesięć lat, a prawa do tłumaczenia wydawnictwa wykupiły na długo przed jej ukończeniem. Metro dwa tysiące trzydzieści pięć jest przy tym książką niezależną i również od niej można zacząć przygodę z cyklem Głuchowskiego, który podbiły serca czytelników w Rosji i na całym świecie. No i tutaj trochę od autora też jest napisane.
E, Zwyczajny i znajomy świat metra postawiłem na głowie. Tak więc tych, którzy czytali Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, czeka mnóstwo odkryć i niespodzianek, a tym, którzy swój kontakt z metrem zaczynają od tej właśnie książki, oddaję sensacyjną, emocjonalną, mocną powieść. Myślę, że nie pozwoli mi się nudzić. Dmitrij Głuchowski. I tutaj książka, wam powiem, nie pozwala się nudzić. Jest mnóstwo tutaj wartkiej akcji, dużo przemyśleń na, tego, na temat tego, jak człowiek postępuje tutaj w takich właśnie niecodziennych, trudnych sytuacjach. To pokazuje, jak też człowiek jest bezradny i jak musi radzić sobie samemu na co dzień, zmagając się z różnymi tutaj problemami. Także jeśli mogę tutaj polecić, to oczywiście polecam tą książkę. Książka tutaj, tak jak wspomniałem, jest warta przeczytania. Tutaj myślę, że też warto powiedzieć, że książka też zawiera tutaj zdjęcia, jak tutaj poprzednie. Poprzednie tutaj też części metra zawierały takowe zdjęcia. Możecie sobie tutaj zobaczyć. Tutaj od razu Was przepraszam za, za jakość. Nagrywam to telefonem, także wybaczcie. Ale zdjęcia na żywo wyglądają lepiej niż, yy, niż tutaj w nagraniu. Postaram się tutaj jak najlepiej je tutaj Wam pokazać. Także to jest takie miłe, Wam powiem. Fajne, fajnie, że autor daje też takie, takie, takie obrazki. Także to się, to się tutaj ceni. No i następną książką, jaką tutaj pozwoliłem sobie kupić i Wam zdradzę, to jest książka też Dimitra Głuchowskiego, a jest to Future, czyli przyszłość. Na razie Wam tutaj nic nie będę o tej książce mówił. Chciałem się tylko z Wami podzielić tą informacją, że to jest kolejna powieść, którą tutaj zaczynam tutaj sobie powoli czytać. Na razie nie znam zbytnio fabuły. Dopiero się do tej książki będę zabierał. Książka też nie kosztowała mnie dużo, jakieś dwadzieścia parę złotych, a powiem Wam, jest ponad sześćset stron, także jest tutaj co czytać. Mam nadzieję, że ta książka jest równie dobra, co tutaj Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Już ostatnia część tutaj trylogii Metra. Polecam skompletować, bo warto. Książka jest tutaj w miękkiej oprawie, w, w twardej oprawie też jest, ale jest, z tego co wiem, to jest nielimitowana, chyba że jej nie ma. Chociaż dla osoby, która szuka tutaj, myślę, że jest nic niemożliwego. Także kończę już ten materiał. Jeśli dotrwaliście do końca, to proszę o komentarz, o lajka oraz o subskrypcję. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!